Cześć, dzień dobry, jest 20 lutego 2025 roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w pierwszej księdze Samuela. Zaczynamy ją dzisiaj czytać. I w pierwszym rozdziale mamy dzieciństwo Samuela i perykopy, pielgrzymka do Szilo, modlitwa Anny, narodziny i poświęcenie Samuela. Czytamy. Pierwsza księga Samuela, rozdział 1. Był pewien człowiek z Ramataim, Sufita, z górskiej okolicy Efraima, imieniem Elkana, syn Jerohama, syna Elihu, syna Tohu, syna Sufa, Efratejczyka. Miał on dwie żony. Jednej było na imię Anna, a drugiej Peninna. Peninna miała dzieci, natomiast Anna ich nie miała. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego do Szilo, aby oddać pokłon i złożyć ofiarę Panu zastępów. Byli tam dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninnie, wszystkim jej synom i córkom, a po części ze składanej ofiary. Również Annie dał część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej rywalka przymnażała jej smutku, aby ją rozjątrzyć z tego powodu, że Pan zamknął jej łono. I tak się działo przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, tamta dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej jej mąż Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się twoje serce smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? Gdy w Szilo skończono jeść i pić, Anna wstała, a kapłan Heli siedział na krześle przed bramą przybytku pańskiego. Ona zaś, smutna na duszy, zanosiła do Pana modlitwy i płakała rzewnie. Złożyła również ślub, mówiąc: Panie zastępów, jeżeli łaskawie wejrzysz na poniżenie służebnicy Twojej i wspomnisz na mnie i nie zapomnisz służebnicy Twojej i dasz mi potomka płci męskiej, to oddam go Panu po wszystkie dni jego życia, a brzytwa nie dotknie jego głowy.
Gdy tak żarliwie się modliła przed obliczem Pana, Heli przyglądał się jej ustom. Anna zaś mówiła tylko w głębi swego serca. Poruszała wargami, lecz głosu nie było słychać. Heli sądził, że była pijana. Heli odezwał się do niej: dokąd będziesz pijana? Wytrzeźwiej od wina. Anna odrzekła: nie, panie mój, jestem nieszczęśliwą kobietą, a nie upiłam się winem ani sycerą. Wylałam duszę moją przed Panem. Nie uważaj swej służebnicy za córkę Beliala, gdyż z nadmiaru zmartwienia i boleści duszy mówiłam cały czas. Heli odpowiedział: idź w pokoju, a Bóg Izraela niech spełni prośbę, jaką do niego zaniosłaś. Odpowiedziała: obyś darzył życzliwością twoją służebnicę. I odeszła ta kobieta, jadła i nie miała już twarzy tak smutnej jak przedtem. Wstali o zaraniu i oddawszy pokłon Panu, wrócili i udali się do domu swego w Rama. Elkana zbliżył się do swojej żony Anny, a Pan wspomniał na nią. Anna poczęła i po upływie dni urodziła syna i nazwała go imieniem Samuel, ponieważ mówiła: uprosiłam go u Pana. Ów mąż, Elkana, udał się z całą rodziną, by złożyć Panu doroczną ofiarę i wypełnić swój ślub. Anna zaś nie poszła, lecz oświadczyła swemu mężowi: gdy chłopiec będzie odstawiony od piersi, zaprowadzę go, żeby się pokazał przed obliczem Pana i aby tam pozostał na zawsze. Odpowiedział jej Elkana, mąż jej: czyń, co ci się wydaje słuszne. Pozostań, dopóki go nie odstawisz od piersi. Oby tylko Pan ziścił swe słowo. Pozostała więc kobieta w domu i karmiła syna swojego, aż do odstawienia go od piersi. Gdy go odstawiła, wzięła go z sobą w drogę, zabierając również 3 cielce, jedną efę mąki i bukłak wina. Przyprowadziła go do domu Pana do Szilo. Chłopiec był jeszcze mały. Zabili cielca i poprowadzili chłopca przed Helego. Powiedziała ona wówczas: pozwól, panie mój, na twoje życie. To ja jestem ową kobietą, która stała tu przed tobą i modliła się do Pana. O tego chłopca się modliłam i spełnił Pan prośbę, którą do niego zanosiłam.
Oto ja oddaję go Panu. Po wszystkie dni, jak długo będzie żył, zostaje oddany Panu. I oddali tam pokłon Panu. I tutaj mamy tak. Te rozdziały od 1 do 3 były już jednolitą kompozycją literacką, z wyjątkiem późniejszego dodatku, a to już drugi rozdział, zanim zostały włączone w szerszy kontekst dzisiejszych pewnie ksiąg Samuela. Mamy w nich do czynienia z tradycją powstałą i przekazywaną w Shilo, która zawierała trzy elementy. Narodziny Samuela i oddanie go do sanktuarium w Shilo. 2. Synów Helego. 3. Objawienie się Jahwe Samuelowi. 1 i 3 mają wspólny mianownik w osobie Samuela. W drugim i trzecim jako wspólny występuje temat grzechu synów Helego. Grzechu, który domaga się kary. Ta opowieść jest stara i zachowuje wiarygodne wspomnienia historyczne. Z Ramataim, zwane także Rama. Panu zastępów, interpretacja określona Jahwe zastępów, niepewna, nie wiadomo, czy owymi zastępami są wojska Izraela, wojsko niebieskie, gwiazdy, aniołowie albo wszystkie moce kosmiczne. Tytuł ten po raz pierwszy pojawia się tutaj i jest związany z kultem Jahwe w Shilo. Wyrażenie użyte po raz pierwszy w 4.4 w związku z arką sprowadzoną z Shilo do obozu wojennego. Tytuł ten pozostał związany z arką i wszedł także do ceremoniału praktykowanego w Jerozolimie. Podjęli go na nowo wielcy prorocy, z wyjątkiem Ezechiela, prorocy działający po wygnaniu, zwłaszcza Zachariasz oraz niektórzy autorzy psalmów. Dzisiejsze Sejlun położone około 20 km na południe od Nablus. Arkę umieszczono tam w czasach sędziów, być może jeszcze za życia Jozuego. W sanktuarium zniszczonym prawdopodobnie przez Filistynów po klęsce, o której w rozdziale 4. Wspomniana tu coroczna pielgrzymka jest związana ze świętem namiotów. Do świątyni Pana, czyli sanktuarium Arki w Shilo. Nie było namiotem, jak w czasach pustyni, ale trwałą konstrukcją z drewna.
Samuel będzie synem danym niepłodnej matce przez Boga, podobnie jak Izaak, Samson i Jan Chrzciciel. Mające się urodzić dziecko zostało przez nią poświęcone Bogu na posługę w sanktuarium. Długie włosy to znak tej konsekracji, <clears throat> tak jak u Samsona. Nie jest jednak nigdzie wyraźnie powiedziane, że Samuel będzie Nazirem, jak to miało miejsce w przypadku Samsona. Normalnie, tutaj odnośnie tej cichej modlitwy, normalnie modlono się głośno, a święta były często okazją do nadmiernego picia. Dlatego podejrzewał ją, że się opiła. Na tym tle jest zrozumiała, pogardliwa przygana Helego. Uprosiłam go u Pana. Wyjaśnienie to odsyłające do czasownika szal, czyli prosić, powinno by dać raczej imię Szal, Saul. Etymologia biblijna zadowala się tutaj przybliżonym podobieństwem brzmienia. Lepszym wyjaśnieniem imienia Samuel byłoby raczej Szemel, imię Boga, albo imieniem Boga jest El. <clears throat> Gdy będzie odstawiony od piersi, następowało to po dłuższym czasie od urodzenia dziecka. Dobra, no i tyle będzie. No dobra, to tyle mamy na temat początków historii Samuela, czyli jego uproszenie przez matkę i urodzenie. Dobra, kolejne rozdziały będą mówiły o dalszej historii Samuela. Dobra, tyle na teraz. Z Panem Bogiem, cześć.